Zespołem Downa. I zacznę od takiego pytania. Jaki stosunek miała pani Irena do pana brata Jerzego? Chodzi mi o to, czy rozpieszczała go, czy wiele rzeczy, na wiele rzeczy mu pozwalała, czy też była mamą wymagającą, dyscyplinującą i stawiającą na jego samodzielność?
No, troszeczkę jego rozpuszczała, tak. No, po wojnie to y, były te kupony na, na, na jedzenie i tym podobne. Na przykład banany tylko można było kupić tam ze dwa, trzy na tydzień. I, ale to może była raczej Anielcia, która była taką niania, która z nami też uciekła do Anglii, a potem pojechała do syna w Stanach, który też był w Powstaniu Warszawskim.
Niania.
I pamiętam, że ona mi mówiła, no wiesz, ty dzisiaj nie dostaniesz banana, bo ostatni banan jest dla Bibusia. I ja to doskonale rozumiałem i wcale nie byłem zazdrosny z tego powodu. Co do matki, pff, Jerzy na przykład pamiętał wszystkie numery telefonów. Matka nie musiała mieć książki z, z numerami telefonu, tylko powiedziała: Jerzy, jaki jest telefon pani Czarnockiej albo Konopackiej? I on z miejsca mówił.
Czyli miał dobrą pamięć do cyfr.
Doskonale.
Mhm. Yy, odnośnie właśnie Jerzego, czy yy, chętnie pracował nad sobą? Czy lubił yy, uczyć się czytać, pisać, liczyć? Czy też robił wszystko, żeby uniknąć tego tematu yy, i, i, i zająć się czymś, co sprawia mu większą przyjemność?
No, z tego co wiem, to uczył się w szkole, chodził do specjalnej szkoły. Moja matka jego codziennie tam zawoziła samochodem i potem po południu odbierała. To jednak był kawał drogi. A poza tym też była ta pracownia, gdzie właśnie z tego, z tego żeśmy żyli. Także matka miała dużo, duży wysiłek, żeby prowadzić wszystko. Jerzy uwielbiał, kuchnia to była jego domeną. Był bardzo obrażony, gdy ktoś zrobił, na przykład zaczaił herbatę. To on, jak goście przyszli, to on przygotowywał, podawał, zmywał, yy, ścielił łóżka.
Jego zadanie.
Yy, no czasami jak synowie yy, jeszcze byli mali, to robili takie jemu dowcipy, że on, on wszystko pościelił, a oni wszystko rozwalili. To on potem przychodził do, do mojej żony, którą nazywam mam, mamo. E, chłopcy mi zrobili coś okropnego, coś okropnego. No i w ten czas musieliśmy niby udawać, że, że ukaramy ich za, za, za takie przestępstwo.
Mam jeszcze takie pytanie. Przed chwileczką usłyszeliśmy, że znał dwa języki, polski i angielski. Który język sprawiał mu większą łatwość? Mam na, dokładnie na myśli wymowę.
No, przez jakieś chyba trzydzieści lat nie mówił ani słowa po polsku, bo moja żona Irlandka, chłopcy też wychowani tylko w języku angielskim. I po jakichś trzydziestu latach jakiś, już nie pamiętam kto to był, ale jakiś znajomy przyjechał do Anglii z zagranicy i powiedział, no ja spróbuję porozmawiać z Jerzym po polsku, bo nie mówię po angielsku. I z miejsca z nim rozmawiał.
Nie było problemu.
Tak.
Zapytam się jeszcze o taką rzecz. Czy Jerzy lubił wychodzić z domu, zmieniać otoczenie, poznawać nowych ludzi? Czy raczej był domatorem i dla niego to był problem, zmiana sytuacji?
Nie, nie. Właśnie rodzina mojej żony, jak mówiłem, irlandzka, także ich było masa, miała tam, nie wiem, dwadzieścia parę kuzynów i kuzynek. I Jerzy bardzo często jeździł na weekend albo do, do matki mojej żony, albo do ciotki, gdzie tam było dużo dzieci, taka Auntie Margaret. To uwielbiał tam jeździć i też tam wszystkim robił herbatę i zmywał potem i zawsze był strasznie zadowolony. Ta matka mojej żony i jej siostra, ta Margaret, zawsze przychodziły na jego urodziny i szedli do pubu. I Jerzy tam pił małe piwko, a oni tam gin and tonic i coś takiego. No i ta ciotka zawsze udawała, jak wracała do domu, że przechodziła poza nasz dom. On za nią leciał i mówi: Auntie Margaret, Auntie Margaret, ty się pomyliłaś, my tutaj mieszkamy. I z tym się strasznie zabawiał.
Jeszcze chciałam się zapytać, czy Jerzy na przykład uprawiał jakiś sport? A jeśli nie, czy był miłośnikiem jakiejś dyscypliny, kibicem?
Nie, ja jego zmuszałem grać krykieta ze mną w ogrodzie i złościłem się na niego, jeśli coś niepoprawnie spełnił, ale nie, nie, nie pamiętam, żeby on, nie, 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 nie. Sporty to poza, poza tym, do czego ja jego zmuszałem, to nie.
Mam jeszcze takie pytanie, dosyć delikatne. Czy pan jako w, dzieci, w dzieciństwie, podkreślam w dzieciństwie, czy nie czuł się pan troszeczkę mniej kochany przez mamę w związku z tym, że musiała więcej czasu poświęcić bratu ze względu na jego dysfunkcję?
Nie.
Bo to jest typowy problem rodziców, Gdzie jest rodzeństwo mieszane, zdrowe dziecko i chore?
Ja, ja nie, ja, ja wiedziałem, że on jest w pewnym sensie chory i że musi mieć więcej opieki, ale nie, nie czułem się...
Mówię, mówię jako dziecko, jako małe dziecko.
Tak, tak, nie. Jak, jak mówię, jak mówię, to jak była ta historia na przykład z tymi bananami albo y, jadł komel-mogel, a, a jajka też były na tym kuponach.
Pięknie. Tak. Mhm.
Także pamiętam też, że mówi, no ostatnie jajko, ale to będzie musiał zjeść Jerzy. Ale nie pamiętam, żebym był w jakikolwiek sposób obrażony albo zły na niego z tego powodu.
Dobrze. Po śmierci rodziców Jerzy zamieszkał u pana wraz z pana rodziną i spędził tam swoje ostatnie lata w szczęśliwym, to był jego szczęśliwy okres. Proszę opowiedzieć, jak jego wyglądał dzień taki powszedni, roboczy.
Co, jak u nas po śmierci, po,
Tak, jak, jak, tak, czy pracował na przykład gdzieś, czy chodził na jakieś, jakąś terapię, na jakieś zajęcia?
e, po, po tej szkole, do której moja matka jego zawodziła, to zdaje się do wieku jedenastu lat, zaczął pracować w takim Adult Training Center. To właśnie było dla niepełnosprawnych do wieku jakichś osiemnastu lat. I codziennie po niego autobus przyjeżdżał. Nasz dom był drugi dom na bocznej ulicy od głównej ulicy. Ten autobus się zatrzymywał na tej głównej ulicy. My, my żeśmy jego wypuszczali tam pięć minut przed przyjazdem tego autobusu. On sobie szedł, wiedział, gdzie trzeba czekać i też po południu jego tam przywozili, wychodził, szedł do domu. Pamiętam, że ojciec zawsze przed jego przyjazdem poszedł do piekarni i kupił jemu ciasteczko, żeby miał z herbatą, jak wróci.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja może teraz zadam jeszcze...
Ma, mam, mam jedną rzecz, którą pani mi się nie zapytała, nie mogłem o tym odpowiedzieć, ale to też dla mnie jest interesujące, że moja matka była wielką przyjaciółką Karoliny Lanckorońskiej i tylko raz w życiu się pokłóciły, bo Karla powiedziała, słuchaj, ja zapłacę, żeby Jerzego wysłać do jakiegoś, jakiejś instytucji, żeby się nim opiekowali.
Tak? Proszę bardzo.
Matka kompletnie odmówiła, powiedziała, nie, niemożliwe. No, nie, nie kłóciły się, ale, ale był pewien
Rozumiem. Spięcie.
spięcie, tak, tak. Dobrze, to proszę bardzo.
To ja może, może teraz pana Piotra poproszę.